O mój Panie Jezu Chryste, upadam na twarz w Twojej boskiej obecności i błagam Twoje najgoręcej kochające serce, aby zechciało mnie wprowadzić w bolesne rozważanie 24 godzin, w trakcie których z miłości do nas chciałeś cierpieć tak bardzo w swym uwielbionym ciele i w swej najświętszej duszy, aż po śmierć na krzyżu. Och, udziel mi pomocy, łaski, miłości, głębokiego współczucia i zrozumienia Twoich cierpień, gdy teraz rozważam godzinę. A dla tych godzin, których nie mogę rozważać, ofiarowuję Ci swoją wolę rozpamiętywania ich i zamierzam świadomie je rozważać w każdym czasie, który muszę poświęcić na pełnienie swoich obowiązków lub na sen. Przyjmij, o miłościwy Panie, moją pełną miłości intencję i spraw, aby było to dla pożytku mojego i innych, jak gdybym w sposób najbardziej skuteczny i święty dopełnił tego, co chcę uczynić. Tymczasem składam Ci dzięki, o mój Jezu, że za pośrednictwem modlitwy wzywasz mnie do zjednoczenia się z Tobą. I aby sprawić Ci jeszcze większą radość, biorę Twoje myśli, Twój język, Twoje serce i zamierzam się nimi modlić, wtapiając całego siebie w Twoją wolę, w Twoją miłość. I wyciągając ramiona, aby Cię objąć, kładę głowę na Twoim sercu i zaczynam. Piąte słowo Jezusa na krzyżu. O mój ukrzyżowany i umierający Jezu, obejmując Twój krzyż, czuję ogień, który pali całą Twoją najświętszą osobę. Twoje serce uderza tak gwałtownie, że unosi Twoje żebra, zadając Ci straszliwą i dręczącą torturę, a całe Twoje najświętsze człowieczeństwo ulega przekształceniu tak, iż zmienia Cię nie do poznania. Miłość, jaką płonie Twoje serce, wysusza i pali Cię całkowicie, a nie mogąc jej w sobie pomieścić, odczuwasz silny ból z powodu fizycznego pragnienia na skutek utraty całej swojej krwi, a jeszcze bardziej z powodu palącego pragnienia zbawienia naszych dusz. Chciałbyś nas pić jak wodę, aby nam wszystkim zapewnić w sobie bezpieczeństwo. Dlatego też gromadząc wszystkie swoje zanikające siły, wołasz: ja pragnę.
Ach, te słowa powtarzasz każdemu sercu. Pragnę Twojej woli, Twoich uczuć, Twoich pragnień i Twojej miłości. Nie możesz dać mi wody świeższej i przyjemniejszej od Twojej duszy. Och, nie daj mi spłonąć. Mam silne pragnienie, które pali mój język i gardło do tego stopnia, że nie mogę już wymówić słowa. Czuję również wysuszenie serca i wnętrzności. Miej litość nad moim pragnieniem. Miej litość. I jak gdyby majacząc z powodu silnego pragnienia, oddajesz się woli Ojca. Ach, moje serce już dłużej nie może żyć, widząc niegodziwość Twoich wrogów, którzy zamiast wody podają Ci żółć i ocet, a Ty ich nie odrzucasz. Ach, rozumiem, jest to żółć tak wielu grzechów, jest to ocet naszych niepohamowanych namiętności, ocet, który zamiast Cię wzmocnić, pali Cię jeszcze bardziej. O mój Jezu, oddaję Ci swoje serce, swoje myśli, swoje uczucia, oddaję Ci całe swoje istnienie, aby ugasić Twoje pragnienie i przynieść ukojenie Twoim spierzchniętym i przesyconym goryczą ustom. Wszystko, czym jestem i wszystko, co posiadam, jest dla Ciebie, o Jezu. Jeśli do zbawienia nawet jednej tylko duszy konieczne są moje boleści, oto jestem gotowa odcierpieć wszystko. Oddaję Ci się całkowicie. Czyń ze mną, co najlepiej Ci się podoba. Chcę Ci zadośćuczynić za ból, który cierpisz z powodu wszystkich dusz idących na zatracenie oraz z powodu tych dusz, które zamiast oddać Tobie jako ukojenie palącemu i pochłaniającemu Cię pragnieniu smutek i opuszczenie, przez Ciebie dopuszczone, zamykają się w sobie i tym sposobem zwiększają Twoje cierpienia. Szóste słowo na krzyżu. Moja umierająca dobroci, niekończące się morze Twojego bólu, ogień, który Cię trawi, a nade wszystko najwyższa wola Ojca, która chce, żebyś umarł, pozbawiają nas nadziei, że pozostaniesz przy życiu. Jak ja natomiast będę mogła żyć bez Ciebie? Brakuje Ci już sił, Twoje oczy stają się zamglone, Twoje oblicze się zmienia i pokrywa śmiertelną bladością. Twoje usta są na wpół otwarte, oddech staje się ciężki i przerywany. Nie ma już nadziei, że odżyjesz.
Do ognia, który cię pali, dochodzą lodowatość i zimny pot zraszający twoje czoło. Mięśnie i nerwy obkurczają się coraz bardziej z powodu dotkliwego bólu i na skutek przebicia gwoździami. Rany rozdzierają się jeszcze bardziej. A ja drżę cała i czuję, że umieram. Spoglądam na Ciebie, moja dobroci, i widzę ostatnie łzy spływające z Twoich oczu, zwiastuny zbliżającej się śmierci, podczas gdy Ty z trudem pozwalasz usłyszeć jeszcze jedno słowo. Dokonało się. O mój Jezu, wyczerpałeś już wszystko, nic Ci nie zostało. Miłość osiągnęła swój szczyt. A czy ja wyniszczyłam się całkowicie Twoją miłością? Jakież jest dziękczynienie, które powinnam Ci złożyć? Jakąż wdzięczność powinnam Ci okazać? Jezu mój, w imieniu wszystkich chcę Ci zadośćuczynić za brak odpowiedzi na Twoją miłość i pocieszyć Cię w obliczu zniewag Twojej miłości, których doznajesz od stworzeń, podczas gdy sam wyniszczasz się z miłości na krzyżu. Siódme słowo na krzyżu, śmierć Jezusa. Mój ukrzyżowany i umierający Jezu, jesteś bliski wydania ostatniego tchnienia w swoim ziemskim życiu. Twoje najświętsze człowieczeństwo już zesztywniało. Wydaje się, że Twoje serce przestało już bić. Wraz z Marią Magdaleną przywieram do Twoich stóp i gdyby to było możliwe, chciałabym oddać swoje życie, żeby przywrócić Twoje. Tymczasem widzę, o Jezu, że ponownie otwierasz swoje umierające oczy i spoglądasz wokół z krzyża, jak gdybyś chciał po raz ostatni pożegnać się ze wszystkimi. Patrzysz na swoją umierającą mamę, która się już ani nie porusza, ani nie odzywa. Tak wielkie są jej cierpienia, jakie odczuwa, i mówisz: do widzenia, mamo. Ja odchodzę, ale Ty pozostaniesz w moim sercu. Miej litość dla moich i Twoich dzieci. Spoglądasz na szlochającą Magdalenę, na wiernego Jana i swoim spojrzeniem mówisz do nich: żegnajcie. Z miłością spoglądasz na swoich wrogów i mówisz do nich spojrzeniem: przebaczam wam i daję wam pocałunek pokoju.
Nic nie umknie Twojemu spojrzeniu. Ze wszystkimi się żegnasz i wszystkim przebaczasz. Potem zbierasz wszystkie swoje siły oraz mocnym i grzmiącym głosem wołasz: Ojcze, w Twoje ręce oddaję ducha mego. I skłoniwszy głowę, oddajesz ducha. Jezu mój, na ten okrzyk cała przyroda się burzy oraz płacze nad Twoją śmiercią, nad śmiercią swojego Stwórcy. Ziemia drży potężnie i wydaje się, jakby tym drżeniem chciała płakać i wstrząsnąć ludźmi, aby uznali Cię za prawdziwego Boga. Rozdziera się zasłona świątyni. Zmarli powstają, słońce, które dotąd płakało nad Twoim bólem, przerażone schowało swoje światło. Na ten okrzyk Twoi wrogowie padają na kolana i uderzając się w piersi mówią: prawdziwie jest On Synem Boga. A Twoja matka, skamieniała i umierająca, odczuwa ból dotkliwszy niż śmierć. Mój zmarły Jezu, tym okrzykiem oddajesz również i nas wszystkich w ręce Ojca, aby nie mógł nas odrzucić. Dlatego głośno wołasz nie tylko swoim głosem, lecz także całym swoim bólem i głosem swojej krwi. Ojcze, w Twoje ręce oddaję ducha mego oraz wszystkie dusze. Jezu mój, ja także oddaję się Tobie. Daj mi łaskę, abym całkowicie umarła w Twojej miłości i w Twojej woli. Proszę Cię, abyś nigdy nie pozwolił, ani w życiu, ani w śmierci, abym wyszła z Twojej przenajświętszej woli. Ponadto chcę zadośćuczynić za tych wszystkich, którzy się nie oddają całkowicie Twojej przenajświętszej woli i w ten sposób tracą lub zmniejszają drogocenny owoc Twojego zbawienia. Jakaż jest boleść Twojego serca, gdy widzisz, jak wielu ucieka z Twoich ramion i zamyka się w sobie. Miej litość nad wszystkimi, o Jezu, także i nade mną. Całuję Twoją głowę ukoronowaną cierniem i proszę Cię o przebaczenie za tak wiele moich pysznych myśli, ambicji i za poczucie własnej godności. Obiecuję Ci, że za każdym razem, gdy przyjdzie mi do głowy myśl, która nie byłaby przeznaczona wyłącznie dla Ciebie, o Jezu, oraz gdy znajdę się w sytuacji, w której miałabym Cię znieważyć, będę natychmiast wołać: Jezu i Maryjo, powierzam Wam swoją duszę.
O Jezu, całuję Twoje oczy, jeszcze wilgotne od łez i pokryte zakrzepłą krwią, i tylekroć proszę Cię o przebaczenie, ile razy obrażałam Cię złymi i nieskromnymi spojrzeniami. Obiecuję Ci, że za każdym razem, gdy moje oczy będą spoglądać na rzeczy ziemskie, będę natychmiast wołać: Jezu i Maryjo, powierzam Wam swoją duszę. Jezu mój, całuję Twoje najświętsze uszy, ogłuszane aż do ostatniej chwili wyzwiskami i straszliwymi bluźnierstwami. I tylekroć proszę Cię o przebaczenie, ile razy słuchałam lub sprawiałam, że inni słuchali rozmów, które nas od Ciebie odciągały. Proszę Cię również o przebaczenie za tak wiele złych rozmów, jakie prowadzą stworzenia. Obiecuję Ci, że za każdym razem, gdy się znajdę w sytuacji, w której miałabym usłyszeć rozmowy niepodobające się Tobie, będę natychmiast wołać: Jezu i Maryjo, powierzam Wam swoją duszę. O mój Jezu, całuję Twoje najświętsze oblicze, pobladłe, zsiniałe i krwawiące, i proszę Cię o przebaczenie za tak wiele szyderstw, obelg i zniewag, jakich doznajesz od nas, najbardziej nikczemnych ze stworzeń, przez nasze grzechy. Obiecuję Ci, że za każdym razem, gdy będę uległa pokusie, aby nie oddać Ci całej chwały, miłości i uwielbienia, które Ci się należą, będę natychmiast wołać: Jezu i Maryjo, powierzam Wam swoją duszę. Jezu mój, całuję Twoje najświętsze usta, spierzchnięte i zgorzkniałe. Proszę Cię tylekroć o przebaczenie, ile razy obrażałam Cię złymi rozmowami lub słowami i ile razy byłam przyczyną Twojego rozgoryczenia i wzmożenia Twojego pragnienia. Obiecuję Ci, że za każdym razem, gdy przyjdzie mi na myśl, żeby wypowiedzieć coś, co mogłoby Cię obrazić, będę natychmiast wołać: Jezu i Maryjo, powierzam Wam swoją duszę. O Jezu, całuję Twoją najświętszą szyję i nadal widzę ślady łańcuchów i powrozów, które Cię ściskały. Proszę Cię o przebaczenie za tak wiele przywiązań i zażyłości stworzeń, które dołożyły powrozów i łańcuchów do Twojej szyi.
I obiecuję Ci, że za każdym razem, gdy się poczuję zaniepokojona z powodu przywiązań, pragnień i uczuć, które nie byłyby przeznaczone dla Ciebie, będę natychmiast wołać: Jezu i Maryjo, powierzam Wam swoją duszę. Jezu mój, całuję Twoje najświętsze barki i proszę Cię o przebaczenie za tak wiele zakazanych przyjemności i za tak wiele grzechów popełnionych przez pięć zmysłów naszego ciała. Obiecuję Ci, że za każdym razem, gdy przyjdzie mi na myśl, żeby sprawić sobie jakąś przyjemność lub radość, które nie byłyby ku Twojej chwale, będę natychmiast wołać: Jezu i Maryjo, powierzam Wam swoją duszę. Jezu mój, całuję Twoją najświętszą pierś i proszę Cię o przebaczenie za tak wiele zimna, obojętności, oziębłości i okrutnej niewdzięczności, jakie otrzymujesz od stworzeń. I jeśli kiedykolwiek poczuję, że moja miłość wobec Twojej staje się chłodniejsza, będę natychmiast wołać: Jezu i Maryjo, powierzam Wam swoją duszę. O mój Jezu, całuję Twoje najświętsze ręce i proszę Cię o przebaczenie za wszystkie czyny, które nie zostały dokonane dla Ciebie, za te złe, jak również za te, które stają się złe z powodu korzyści własnej lub poczucia własnej godności. Za każdym razem, gdy przyjdzie mi na myśl, żeby uczynić coś, ale nie z miłości do Ciebie, będę natychmiast wołać: Jezu i Maryjo, powierzam Wam swoją duszę. O mój Jezu, całuję Twoje najświętsze stopy i proszę Cię o przebaczenie za tak wiele kroków i za tak wiele dróg przebytych bez czystej intencji i za tak wielu, którzy oddalają się od Ciebie, idąc w poszukiwaniu ziemskich przyjemności. Obiecuję Ci, że za każdym razem, gdy przyjdzie mi do głowy myśl odsunięcia się od Ciebie, będę natychmiast wołać: Jezu i Maryjo, powierzam Wam swoją duszę. O Jezu, całuję Twoje najświętsze serce i zamierzam zamknąć w nim wszystkie zbawione przez Ciebie dusze, razem z moją, tak aby wszystkie bez wyjątku mogły się zbawić. O Jezu, schowaj mnie w swoim sercu i zamknij drzwi, tak abym nie widziała nic prócz Ciebie. Obiecuję Ci, że za każdym razem, gdy przyjdzie mi na myśl, żeby opuścić to Twoje serce, będę natychmiast wołać: Jezu i Maryjo, Wam oddaję swoje serce i swoją duszę.
Mój uwielbiony Jezu, zawołałeś mnie w tej godzinie swojej męki, abym Ci dotrzymał towarzystwa, i ja przybiegłem. Zdawało mi się, że słyszę Cię, jak w udręce i boleści się modlisz. Składasz zadośćuczynienie, cierpisz oraz upraszasz o zbawienie dusz najbardziej wzruszającymi i wymownymi słowami. Starałem się towarzyszyć Ci we wszystkim. A ponieważ muszę Cię teraz opuścić, żeby się zająć swoją pracą, czuję się w obowiązku powiedzieć Ci dziękuję i błogosławię Cię. Tak, o Jezu, to dziękuję powtarzam Ci 1000 tysięcy razy i błogosławię Cię za wszystko, co uczyniłeś i przecierpiałeś za mnie i za każdego. Dziękuję Ci i błogosławię Cię za każdą kroplę krwi, którą przelałeś, za każdy oddech, za każde uderzenie serca, za każdy krok, słowo, spojrzenie, gorycz i upokorzenie, którego doznałeś. Wszystko, o mój Jezu, zamierzam oznaczyć moim dziękuję Ci i błogosławię Cię. Tak, o Jezu, spraw, aby z całej mojej istoty płynął ku Tobie nieprzerwany potok dziękczynienia i błogosławieństw. Tak, abym mógł ściągnąć na siebie i na wszystkich potok Twoich błogosławieństw i Twoich łask. Och Jezu, przytul mnie do swojego serca i swoimi najświętszymi rękami oznacz każdą cząstkę mojej istoty Twoim błogosławię Cię, tak, aby nie mogło wypłynąć ze mnie nic prócz nieustannego hymnu na Twoją cześć.